Cześć, z tej strony Creeper i witam Was na kanale WrestleGoal. Dzisiaj omówimy sobie całą przygodę Vitora Roque w FC Barcelonie. Jako już jego historia pod skrzydłami Xaviego i Hansiego Flicka potrwała niecałe 2 lata, to można podsumować sobie, jak to wszystko przebiegało. Na samym początku odcinka chciałbym Wam przypomnieć o zostawieniu lajka i subskrypcji, żeby filmy Was nie ominęły. No i bardzo Wam dziękuję całościowo, że udało nam się wbić 100 subskrypcji. Niesamowity wynik. No i lecimy dalej, może niedługo 200. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Więc bez zbędnego przedłużenia przejdźmy do tego odcinka. Vitor Roque to młody, utalentowany Brazylijczyk grający na pozycji napastnika, który rozpoczął swoją karierę w juniorskiej drużynie America Mineiro w 2015 roku. Jego dalsza kariera juniorska poszła o krok dalej i przeszedł do Cruzeiro w 2019 roku, w którym mógł dostać więcej czasu i szans na grę w pierwszym składzie Raposy. Debiut w seniorskiej lidze rozpoczął się w 2021 roku, który był początkiem przygody Vitora Roque w profesjonalnej piłce, dzięki któremu otworzyły mu się drzwi na wiele możliwości i zainteresowanych klubów. W klubie pokazał, na co go stać, pokazuje to transfer rok później do Atletico Paranaense, w którym strzelił 17 bramek, grając w 54 spotkaniach. No i przyszedł czas na niefortunny transfer, czyli zachcianka FC Barcelony. Pierwszy i jego jedyny sezon w Barcelonie można uznać za niezbyt udany dla Brazylijczyka. Miał być nowym głównym napastnikiem, który miał posadzić Roberta Lewandowskiego na ławce, co szybko i źle się zestarzało. Naprawdę ktoś myślał, że będzie tym idealnym zmiennikiem Roberta Lewandowskiego? Xavi sam mówił, że do drużyny potrzebował defensywnego pomocnika, żeby wspomóc środek pola, to jednak Deco postanowił sobie zakupić Vitora Roque za 30 milionów euro. Jak można było pomyśleć, że 19-latek z ligi brazylijskiej wejdzie do drużyny i w połowę sezonu wygryzie lewego ze składu? To nie jest Neymar czy nawet Pele, to jest Vitor Roque. Może zamiast zakupywać kolejnego napastnika, mogli naprawdę zakupić kogoś do środka, który pomógłby drużynie, czy to w defensywie, czy to z rozgrywaniem akcji kontr, czym idealnym piłkarzem byłby Joshua Kimmich. Jednak jedynym problemem były pieniądze, których Barcelona na niego nie miała. W 16 spotkaniach w La Lidze Vitor Roque strzelił 2 bramki i zdobył czerwoną kartkę, która zepsuła jego tamtejszą formę. Nie pasował do stylu gry i nie potrafi dostosować się do taktyki, co jest główną przyczyną takiej decyzji w sprawie samego nowego następcy Lewandowskiego.
W Lidze Mistrzów nie dostał ani jednej minuty, co jest oczywiste patrząc na ciężkich przeciwników po rundzie grupowej. Po zwolnieniu Xaviego na jego miejsce wszedł doświadczony trener Bayernu Monachium, z którym wygrał Ligę Mistrzów, czyli Hansi Flick. Myślicie, że to poprawiło jego formę? Nikogo chyba nie zdziwię, co teraz powiem. Po decyzji Hansiego Flicka o niezarejestrowaniu Vitora Roque na sezon w FC Barcelonie, zarząd postanowił dać Brazylijczyka na wypożyczenie do Realu Betis, co poprawi jego formę. Tak można to nazwać poprawieniem formy. Był to wielki plus dla piłkarza, ponieważ mógł dostać więcej czasu gry. W 22 spotkaniach strzelił 4 bramki, co jest na pewno lepszym wynikiem niż poprzedni sezon. Ciężko to nie przebić, powiedzmy sobie szczerze. Te dwie bramki to na spokojnie w Betisie strzeliłby. Sam klub dał mu szansę, dając go w wyjściowym składzie, czego nie mógł doświadczyć w Barcelonie, patrząc na rywalizację, czy to sam Robert Lewandowski, czy jeden z najlepszych hiszpańskich napastników, czyli Ferran Torres. Różnica jest prosta. To nie był odpowiedni czas i chwila na podpisanie młodego Brazylijczyka u siebie. A słuchając, że został pół roku wcześniej pościągnięty, bo miał być odpowiedzią na nowy transfer Realu Madryt, czyli sam Endrick. Jako kibic Barcelony sam się zastanawiam, jak można podpisać piłkarza pół roku wcześniej, żeby był odpowiedzią na nowy, przyszłościowy transfer królewskich. Ten cały zarząd to jest kpina. Ile oni gadali, żeby gadać, albo powiedzieć, że na Camp Nou wrócimy w styczniu i nagle ojć, co się stało? No niestety, drodzy kibice, mamy problemy i nie wracamy w styczniu. Najlepiej to w ogóle nic nie powiedzieć. Ja już mam dość z tym tematem, kiedy będzie powrót na stadion Camp Nou. No będzie to będzie i tyle. Mówiąc dalej o wypożyczeniu do Betisu, podsumuję to tak. Lepiej nie mógł wybrać. A dlaczego? Więcej czasu gry, w Betisie jego średnia wynosiła 56 minut na mecz, a w Barcelonie było to 22 minuty na mecz, co jest sporą różnicą, no powiedzmy sobie szczerze. 56 minut, a 22 to jest naprawdę olbrzymia różnica. 27 lutego 2025 roku wrócił z wypożyczenia do Barcelony, a dzień później został sprzedany za 25 milionów euro do brazylijskiego Palmeiras. Jednak sam transfer do Brazylii nie mógł się zakończyć spokojnie. Same problemy przy odejściu zostały zablokowane przez La Ligę, ponieważ okno transferowe w Hiszpanii zostało zamknięte, a w zasadach ligi musieliby go mieć zarejestrowanego. Sam mam dość, jak to czytam, te same kontrowersje w lidze hiszpańskiej są absurdalne, no ile można. Jego cały przebieg kariery w Hiszpanii był jednym wielkim niewypałem i kolejną wtopą Blaugrany. Dostał tak dużo szansy gry, bo nie był, można powiedzieć, gotowy na większe wystąpienie.
Jest to strasznie smutne, że sam Brazylijczyk przyszedł do Hiszpanii i miał zastąpić Lewandowskiego, a został sprzedany do Palmeiras, zastępując Endricka z Realu Madryt. Jednak sam klub ma dobre myśli względem piłkarza, bo to jest ich najdroższy transfer do drużyny. Mam nadzieję, że jego kariera wróci do stanu przed transferem do Barcelony, bo czuje się w tej lidze jak ryba w wodzie, no powiedzmy sobie szczerze. Po jego statystykach w Brazylii to jest po prostu, no powiedzcie sobie sami. Może za jakieś kilka lat dostaniemy informację o jego powrocie do Europy, co na pewno zaskoczyłoby kibiców na świecie. Nowo odświeżony Vitor Roque z powrotną próbą w Europie? Aby wtedy nie potoczyłoby się tak samo jak w Barcelonie i oby Deco z zarządem nie pomyślał nad jego powrotem, bo mnie coś strzeli, naprawdę, ja go nie chcę. I tym samym kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji i komentarzu z Waszą opinią na temat Vitora Roque i jego przygodzie w Hiszpanii. Według mnie mimo wszystkiego to nie można od niego oczekiwać czegoś wielkiego i nawet prześcignięcie Lewandowskiego. No powiedzmy sobie szczerze, te całe gadanie, że prześcignie jakkolwiek i wygryzie lewego z głównego składu, to chyba była największa beka, jaką słyszałem w życiu. To tak jakby, nie wiem, wziąć Messiego w wcześniejszych czasach i jego wcześniejszą wersję, która miała go zastąpić, czyli taki na przykład Munir. No i powiedzieć po prostu, że Munir to jest następca, który wygryzie Messiego. Absurd. Czysty absurd. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnych odcinków. Cześć.